Siemano. Ten odcinek miał już zostać nagrany tak naprawdę jakieś kilka miesięcy temu, bo wcześniej już wpadłam na ten pomysł, ale mniej więcej w trakcie szukania odpowiednich rzeczy do tego filmu stwierdziłam, że w sumie jest to bardzo mało i bez sensu jest robić ten film. Jednak w końcu na ten film się zdecydowałam i właśnie oto go widzicie. Na M S P jest sporo włosów z jakimiś dodatkami. Oczywiście nie chodzi mi o to, że dodatki i włosy są oddzielnie, tylko są ze sobą połączone. No i przez to, że na włosach są jakieś dodatki, chusty, czy może jakieś kokardki, nie wiem, naprawdę cokolwiek, to nie widać, jak te włosy faktycznie wyglądają, bo włosy to są chyba przecież włosy, a nie jakieś kokardki, chustki. Włosy to włosy. I właśnie w tym odcinku będziemy sobie sprawdzać, jak wyglądają włosy bez zbędnych dodatków i jak zostały one narysowane na początku. Oczywiście używanie tych włosów ze sklepu będzie tak trochę bez sensu, więc przygotowałam sobie kilka włosów z V I P-ów. Właśnie korzystając z tego, że jest to początek filmu, a wcześniej dodawałam tylko napisy, to chciałabym Was zaprosić na mojego Twitcha. Link do niego oczywiście znajdziecie w opisie. Jak uznam, że to jest ten moment i nie będę miała na live'ie pięciu osób, to po prostu zrobię jakiegoś live'a, tam sobie poglądamy pewnie YouTube'a, czy nie wiem, pogramy w coś. Możecie też wbić na mój serwer Discord, tam dostajecie powiadomienie od razu, gdy wyjdzie film i również o live'ach, a do tego nie potrzebujecie mieć weryfikacji, więc spokojnie na moim Discordzie możecie sobie siedzieć. Znajdujemy się aktualnie w programie Animate i właśnie w tym programie będziemy sobie wszystko tutaj robić. Wybrałam sobie włosy halloweenowe na początek. Tutaj mamy klatki, jak one wyglądają z dwóch stron, od frontu i od boku. My zajmiemy się w sumie tylko frontem i to jest ogólnie plik z moviestarplanet i chciałabym w tym filmie wyprzedzić wszystkie pytania, bo ja strasznie nie lubię, gdy powiem coś może nieoczywistego na swoim filmie i później są pytania tak jak w poprzednim filmie. Kilka osób mi napisało tam w komentarzu, że tych włosów już nie ma w sklepie, a i nigdy ich nie było, nigdy nie powiedziałam, że są w sklepie. Mało tego, nawet przeczytałam, co Phoebe napisała, że one nigdzie się nie pojawiły, a nawet sama powiedziałam, że do tego filmu się przyszykowałam i ogarnęłam sobie te włosy w sklepie, także tak super słuchacie. A moich przypiętych komentarzy nie czyta absolutnie nikt i jest mi bardzo przykro z tego powodu. Nie wiem, chyba po prostu nie jestem za bardzo wyrozumiała, jeśli chodzi o takie sytuacje. Strasznie tego nie lubię i no po prostu wolę, żeby ktoś mnie słuchał. Więc to jest oryginalny plik z gry, ja nie powiem wam, jak mam do niego dostęp. Ogólnie w sumie nic wam nie powiem. Ogólnie jeśli chodzi o włosy, to one składają się z dwóch elementów, przód oraz tył. Przód to jest to tutaj takie jasne, a tył to jest to ciemne, zresztą mogę wam pokazać. I teraz wchodzę sobie w górną warstwę i mogę sobie to pousuwać, jednak w tej fryzurze to w sumie tak naprawdę nie wyjdzie. Jedynie co w sumie mogę wam pokazać, to to. No jednak tutaj włosy są zrobione troszeczkę inaczej niż we wcześniejszych latach, ale to był taki przykład i teraz naprawdę weźmiemy sobie jakieś fajne włosy. Z włosów słonecznikowych myślę, że również zrobimy sobie taki jakby przykład, trochę sobie to przybliżę i po prostu usuniemy sobie te słoneczniki, bo one są tutaj kompletnie niepotrzebne.
No i mniej więcej tak wyglądają te włosy bez słoneczników. Tutaj już jest inaczej trochę zrobione, bo nie wycina w ogóle tych włosów, tylko tu brakuje tej warstwy, która jest tutaj. O tak, <laughs> właśnie tak. Myślę, że włosy słonecznikowe kompletnie nie posiadających słoneczników wyglądają w sumie okej. Nawet myślę, że mogłyby się nadawać do sklepu, bo w sumie tak wyglądają. Kolejnymi włosami są włosy Rio dwa tysiące szesnaście. Te włosy są już bardziej zakryte przez jakiś dodatek, a w sumie tutaj dokładnie przez pióropusz, więc przydałoby się go w tej chwili usunąć. No i tak te włosy wyglądają w rzeczywistości, wyglądają strasznie sklepowo, ale wiecie co jest najlepsze? Że te włosy można właściwie znaleźć w sklepie. Znajdują się one aktualnie na czterdziestej szóstej stronie i gdy wkleję sobie kod dokładnie tego samego koloru, który jest we włosach Rio, to wyglądają one, no, tak samo. Wow, jakie fajne włosy! Czemu ja ich wcześniej nie widziałam? W sumie te włosy nawet można wykorzystać do podróby Rio, tylko potrzebny jest do tego jakiś taki pióropusz. Nie wiem, na której on jest stronie. O ten mi chodziło. Jakby pozmieniać kolory, to można byłoby powiedzieć, że wow, włosy Rio. Kolejnymi włosami są włosy barokowe, jednak tutaj mm, coś mi się popsuło. Może uda mi się to naprawić jakoś. Dobra, chyba jednak nie uda mi się tego zrobić, a otwierać pakietu mi się w sumie nie chce, więc tak to sobie zrobimy. Po prostu z tych włosów musimy usunąć między innymi maskę oraz te kwiatki. W ogóle tutaj są motylki, nie wiedziałam o tym. No i tak wyglądają włosy barokowe bez żadnych dodatków. Mi się w sumie one bardzo podobają, ładne są. Myślę, że takie włosy mogłabym użyć nawet w jakimś looku i w sumie uważam, że są bardzo oryginalne. Teraz przyszedł czas na włosy owocowe, które normalnie w ten sposób one wyglądają fatalnie, więc spróbujemy je może tak troszeczkę lekko naprawić, a żeby one wyglądały lepiej, to musimy pousuwać te wszystkie dodatki, bo myślę, że one są tutaj kompletnie zbędne i psują w ogóle to wszystko. Tak te włosy wyglądają bez żadnych dodatków, możemy sobie zrobić czarne tło. Tu mamy jakąś kropkę, ale dobra. Bez dodatków te włosy mi się naprawdę tak strasznie podobają. Są mega ładne moim zdaniem i myślę, że fajnie by pasowały na Mowiestarce. Zresztą mogę wam zrobić taką mini wizualizację tych włosów na Movistar. No cóż, moim zdaniem są bardzo ładne. Mogłyby nawet takie być w sklepie w jakimś motywie, nie wiem, pin-up czy coś w tym stylu. Są naprawdę bardzo ładne i totalnie lepsze niż były z tymi owocami. Przyszedł czas na kolejne włosy i są to włosy halloweenowe z nie pamiętam tak naprawdę którego roku, a w sumie dokładnie to są włosy Sugar. Tutaj jest w ogóle jakaś różowa plama, nie wiem po co to jest, po co to jest w projekcie, nie mam pojęcia. Wiem, że tu jest szyja, ale dlaczego to ma kolor różowy? Nie wiem. W każdym razie będziemy sobie usuwać te kwiatki i ten welon, a jeszcze te koraliki. Te koraliki to będzie tragedia. No i zobaczymy, co takiego kryje się pod tymi wszystkimi dodatkami.
No i proszę bardzo, tak właśnie wyglądają włosy halloweenowe Sugar bez tego welonu i tych kwiatów. Wyglądają one jak jakieś włosy ze sklepu i gdy się na nie patrzy, to ma się wrażenie, jakby ktoś właśnie wstał, podsapirował włosy i je ulizał. Ja sama nie wiedziałam, że one dokładnie w ten sposób będą wyglądały, bo wcześniej tego nie sprawdzałam. I wyglądają one naprawdę mega ciekawie, w sumie mi się podobają. I jakby dobrze leżały na mowistarce, to myślę, że mogłabym je nawet założyć i zrobić jakiegoś looka z nimi. No i teraz przyszedł czas na chyba ostatnie włosy, jakie mam przygotowane, a będą to włosy koszyczkowe. Kto by się spodziewał? Wiem, że włosy koszyczkowe nie są jakoś super uwielbiane. Ogólnie jak z daleka się na te włosy patrzy, to w sumie wygląda, jakby one tutaj miały, nie wiem, wszystko z piór. Ale gdy się je przybliży, to widać, że tutaj mają jakąś kokardkę, tutaj kawałek czekolady. Oczywiście są te pióra, ale pod tymi piórami są jeszcze włosy, więc będziemy sobie te wszystkie zbędne dodatki usuwać. Tutaj mamy jeszcze drugą perspektywę, więc myślę, że ją również sobie wykorzystamy. W sumie to jest dobry pomysł akurat, jeśli chodzi o te włosy. Tak naprawdę wyglądają włosy koszyczkowe. Wiem, może to być nieco zdziwienie. Tak, wyglądają w sumie jak jakieś zwykłe włosy, nie wiem, na jakieś Boże Narodzenie czy coś w tym stylu. Przynajmniej mi się to tak kojarzy. Tu mają jakiegoś koka czy tam boba, nie wiem, co to jest dokładnie. Ja, jak wcześniej mówiłam, kompletnie nie wiedziałam, że w tej fryzurze są ogólnie włosy. Ja gdy pierwszy raz edytowałam sobie włosy koszyczkowe, to miałam takie, what? One tak wyglądają? Mam nadzieję, że właśnie teraz mieliście tak samo. Jeśli macie jakieś pomysły na odcinek związane właśnie z programem Animate i z plikami gry, to możecie dać mi znać w komentarzu. Ja wymyśliłam sobie taki odcinek. Jeśli macie jeszcze jakiś pomysł na coś podobnego albo kompletnie na coś innego, to możecie właśnie napisać to w komentarzu na dole. I nie zadawajcie głupich pytań, błagam. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego jakże nudnego odcinka i bye bye!